Pewnie większość z Was zna film Chłopaki nie płaczą. Jest to tytuł, który w oczach tych uważających, że świat rozpoczął się w latach dziewięćdziesiątych, a wcześniej, parafrazując klasyka, nie było niczego, zasłużył nawet na miano kultowej polskiej komedii. Nic więc dziwnego, że zdecydowano się wykorzystać popularność tego dzieła i na jego podstawie stworzyć grę komputerową, przygodówkę. Jak wyszło autorom przeniesienie skądinąd mało realnych realiów obrazu kinowego na ekrany naszych monitorów? Marnie. Bardzo, bardzo marnie.
Ty, głowę bym trochę normalnie strzeliłeś.
Grałem już w wiele przygodówek, które pod względem fabularnym, delikatnie mówiąc, nie zachwycały.
Kropnąłeś we mnie z dziewiątki.
Były niedopracowane, naciągane bądź nudne, ale historia opowiedziana w grze Chłopaki nie płaczą bije wszelkie rekordy głupoty.
Taką forsę za samą marynarkę. pięćset baksów, no jego mać.
Czegoś tak skrajnie absurdalnego i nielogicznego nigdy nie widziałem i pewnie już nie zobaczę.
Podziurawiona jednak.
Gra ma być bezpośrednią kontynuacją filmowego pierwowzoru.
Grucha. Grucha.
Zaczyna się od sceny zmartwychwstania głównego bohatera, któremu ukazuje się tajemniczy brodaty facet twierdzący, że jest Bożym posłańcem i ma dla naszego protagonisty Freda pewną misję do wykonania.
Gdzie ty jesteś? Co? O?
Sami pewnie przyznacie, że brzmi to nieco dziwnie, ale to dopiero początek.
Niczego nie pamiętasz? Ale zo...
Nie będę spoilerował, ale z czasem robi się coraz bardziej głupawo, a idealnym podsumowaniem całej fabuły jest zakończenie, którego tak właściwie no nie ma, bo w środku jakiejś scenki widzimy napisy końcowe i możemy tylko wzorem analizowania wierszy w szkole zastanawiać się, co autor miał na myśli.
Cię.
Wysnuję tu taką osobistą hipotezę, że chyba autorzy w ogóle nie myśleli nad scenariuszem i zamiast spójnej historii zdecydowali się zaprojektować ciąg niezwiązanych ze sobą scenek. Nie znajduję innego wytłumaczenia na to, co widziałem. No niestety, niestety, twór ten pod nazwą Chłopaki nie płaczą ma też inne i do tego niestety liczne wady. Niektóre z zagadek są zwyczajnie źle zaprojektowane. Czasem trzeba łazić po wszystkich lokacjach, bo albo bohater nagle zauważy ścieżkę, której wcześniej, nie wiem z jakiego powodu, być może na skutek pomroczności jasnej nie dostrzegał, albo też któraś z postaci pobocznych będzie nam nagle miała coś ważnego do powiedzenia. Rozmowy to kolejny koszmarek. Nie da się ich przeprowadzić za jednym podejściem. Kiedy delikwent przestanie gadać, należy znów na nim kliknąć, bo istnieje spora szansa, że będzie miał ochotę kontynuować swoje arcyciekawe ziew wywody. No i czasem trzeba tak klikać cztery, pięć, bądź jeszcze więcej razy, do czasu aż zacznie się powtarzać lub zamilknie na amen ku mojej uldze. Niektóre wynurzenia postaci pobocznych ciągną się w nieskończoność jak papier toaletowy, a do tego nie można ich przyspieszać, bo wciśnięcie spacji kończy nie tylko pojedynczą kwestię dialogową, ale cały dialog bądź scenkę. To rozwiązanie jest zupełnie niefunkcjonalne. Mogłoby się sprawdzić chyba tylko wówczas, gdyby gra się crashowała i musielibyśmy powtarzać jej znaczną część. Kontynuując listę żali, wspomnę jeszcze o tym, że elementy interaktywne często zasłaniają przejście do aktualnie niewidocznej części lokacji i trzeba się trochę napocić, przy okazji zwykle klnąc sobie pod nosem, by znaleźć ikonkę nóg, która przeniesie nas w pożądane miejsce.
No przejdź tam w prawo, Gamoniu. W prawą stronę! No i co z tego, że tutaj podlazłeś? Przejdź w prawo! O! Brawo! No chodź, Fred, przejdziemy teraz tam, dalej w prawo. No, Fred. No, ikonka nóg! Ikonka nóg! Gdzie jest ikonka nóg? No do... Ikonka nóg! Litości. Kiepsko rozwiązano także lokalizację niektórych hotspotów i co najmniej parę razy trzeba bawić się w polowanie na piksele, a nie muszę chyba dodawać, jak bardzo fani przygodówek to uwielbiają. Wspomnę jeszcze o zabawnej niedoróbce. Otóż można zauważyć, że Fred podczas dialogów i animacji jest ciut wyższy niż wtedy, kiedy możemy nim łazić po lokacji. Dosłownie w ciągu sekundy kurczy się o parę milimetrów. Wygląda to komicznie, choć muszę przyznać także uroczo. Pomyje w wiadrze mi się już skończyły, więc teraz dla odmiany, żeby nie było, że jestem nienawistnikiem, bądź jak to niektórzy z angielska mówią hejterem, udowodnię swoją dobrą wolę i wypowiem kilkanaście pozytywnych słów o grze, bo wbrew pozorom ma ona swoje zalety i tak, nieprzypadkowo użyłem liczby mnogiej, jest ich kilka.
Ten wyczerpujący oczy to lokalny grabarz. Mówi, że jest to pracownik cmentarza.
Jakość grafiki jest dość przeciętna, ale niektóre tła są całkiem nieźle wykonane i patrzy się na nie z przyjemnością. Muzyka też ma swoje dobre, a nawet bardzo dobre momenty. Humor sam w sobie najgorszy nie jest. Autorzy wyśmiali pewne subkultury i grupy społeczne, rzucając przy tym kilka celnych uwag. Niestety starali się być przy tym zabawni na siłę i często efekty ich starań nie są, delikatnie mówiąc, najlepsze. No ale gdyby fabuła stała na jako takim poziomie, to pewnie i łatwiej byłoby mi się wkręcić w tego rodzaju żarty. Zdecydowanie najmocniejszą stroną gry jest dubbing. Widać, a właściwie słychać, że aktorzy głosowi podeszli do swoich obowiązków profesjonalnie i starali się nadać postaciom charakter. Szkoda tylko, że w obliczu idiotycznych i skrajnie nudnych wydarzeń, jakie jesteśmy zmuszeni obserwować, ich wysiłki były bezcelowe, bo wszyscy bohaterowie, bez wyjątku, byli mi absolutnie obojętni i jakoś nie bardzo obchodziło mnie co i w jaki sposób powiedzą, byle tylko szybko skończyli gadać. Ja też już powoli będę kończył gadać. Na koniec wyrażę swoje olbrzymie zaskoczenie, że przygodówka z tak idiotyczną i nudną fabułą, do tego mocno niedopracowana, dostała na jednym z największych polskich portali branżowych, a imię jego gry online kropka p l, ocenę osiem. Ja taki wyrozumiały nie będę i dam dwóje z plusem, i to nie w skali szkolnej. I nie powstrzyma mnie od tego nawet fakt, że ponoć nikt w polskich internetach nie przejechał się po tej grze bardziej niż ja to zrobiłem, wcześniej w formie tekstowej, no a teraz dołączając do tego fonię. Podsumowując, nie jest to najgorsza przygodówka, w jaką grałem, ale nie polecam grać w nią na trzeźwo. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.